Siemanko, dzisiaj nowość. AUX Q-Smart Eco, czyli odświeżona wersja zwykłego Q-Smarta z troszeczkę innym frontem. Zwykła robota, prosta, przewiert. Na drugą stronę jednostka wisi na zewnątrz, a klientka jak tutaj zabezpietrzyła, to jest kosmos, nie? Tacy klienci to są najlepsi. Chociaż nie trzeba, ale zabezpieczone. Lepiej w tą stronę niż w drugą, nie? Kupa miejsca, jest gdzie robić, rewelacja. Jednostka będzie zamontowana w tym miejscu. Tutaj jest szafka kuchenna, ale pani mówi, że to jest najlepsze miejsce i z szafki korzystać nie musi, także montujemy tutaj. Wewnętrzna już praktycznie zamontowana, jeszcze tylko elektryka. Na zewnątrz wygląda to tak. Skropliny puszczone w korytku na dół, w tym samym korytku zasilanie od gniazdka na dole. Nowy agregat z nowej serii. Wewnętrzna skończona. Zewnętrzna na próbie szczelności. Kończy się testowanie. Wygląda na to, że wszystko szczelne. Zaraz podpinamy pompę, próżniujemy, odpalamy. Czas operacyjny 2 godziny 36 minut. Także timing mamy dobry dzisiaj. Agregat z nowej serii, ale już problemy. Pierwszy agregat z nowej serii, już problem. Gdzie mam nakleić moją naklejkę? Będę musiał przykryć logo AUXa. Niestety. Dobra, trzeba było lekko pokombinować, ale zmieściło się i jedno, i drugie. Mucha usiadła, ale nie na klimę. Hehehe.